Witam bliźnięta. Czytanie ogólne dla Was od 19 do 25 stycznia. Bliźnięta, znak w Słońcu, Księżycu oraz Ascendent. Słuchajcie, w przyszłym tygodniu sytuacja, która wyniknie, to będzie oddalenie Was od szans na rozwój zawodowy, rozwój osobisty. Czyli te szanse się lekko oddalą, ale zaraz zobaczymy dlaczego. Zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, na przemęczenie. Szanse się będą oddalać, ponieważ Wy będziecie w takim natłoku wydarzeń, Wy będziecie w takim natłoku myśli, że może być tak, że szanse się oddalają, bo Wy tych szans nie zobaczycie. Czyli uwaga na blokady. Zobaczymy zaraz, cóż z tego wynika. Ci z Was, którzy mają problem. Pogłębienie się tego problemu, niemiłe niespodzianki od osób lub osoby, która albo które wprowadziły Was w ten problem, wpędziły Was w ten problem, czyli jakby hamowanie Was przed wyjściem z tego problemu. I Wy zwróćcie uwagę, że to, co się będzie Wam oddalać, to będzie poprzez działania tych osób, które Wam teraz przychodzą na myśl. Jeżeli Wy macie dobre relacje, dobre związki, jeżeli Wy macie już wszystko poukładane, to uwaga na niemiłe niespodzianki. Może być tak, że ktoś z przeszłości się odezwie. Uwaga też na nowe jakieś znajomości sprzed tak gdzieś około 3 miesięcy, bo te osoby okażą się osobami silnie zakamuflowanymi. Mogą być to osoby uzależnione. Podaję przykłady, dzióbki. Może być to osoba uzależniona, może być to osoba, która poluje na Was, żeby Wam zaszkodzić, czyli tak zwany wampir energetyczny, emocjonalny. Ale to nie jest tak, że będzie to cały tydzień, ponieważ ten duży problem zacznie się zmniejszać, powoli jakby wyciszać decyzje związane z tymi problemami. Uwaga na decyzje. Nie podejmować decyzji pod wpływem kogoś. Wy macie się wyciszyć, odzyskać stabilizację, zebrać informacje, nie podejmować decyzji pod wpływem tej jednej osoby.
No dziubaski kochane, oddal się od tej osoby. Oddal się od tej osoby, która przychodzi ci na myśl. Jeżeli nie możecie się fizycznie oddalić, to po prostu nie ujawniać się ze swoimi myślami, zmienić doradcę, ja to tak mówię hasłem, tak? Bo będą się pojawiać kolejne szanse. Jedne będą się opóźniać, a drugie będą się pojawiać. Czyli trzeba będzie podjąć decyzję w oparciu o te szanse, które się pojawiają. Nie, szanse na rozwój zawodowy osobisty, one się trochę opóźnią, bo wy macie zobaczyć, z kim wy w przyszłym tygodniu możecie tworzyć, a z kim już nie powinniście nic tworzyć, tak? Uwaga, nie ujawniać się ze swoimi myślami i planami. Podejmij decyzje dotyczące tej jednej osoby, a odzyskasz stabilizację. Podejmij decyzje dotyczące tej jednej osoby, oddal tą osobę, a odzyskasz stabilizację. Jeżeli chodzi o ruchy finansowe, zawodowe bądź prywatne, dotyczące też ruchów rodzinnych, czy też urzędowych typowo, tak? Czyli mogą być też rozwody, podział majątku. <clears throat> Dostaniecie dodatkowe informacje. Czyli to, co się będzie opóźniać, to wy niczego nie przyspieszajcie, bo przyjdą dodatkowe informacje dotyczące tego problemu i wtedy dopiero podjąć decyzję w zgodzie ze sobą. A zobaczymy, jaka jest karta rada. Niemożność bądź brak woli podjęcia decyzji. Kieruj się głosem swego serca, zamiast próbować wszystkich uszczęśliwiać. Udawanie, że problem nie istnieje. Nadmierne analizowanie sytuacji. Czyli zobaczcie, kierujcie się głosem swojego serca i nie próbujcie wszystkich uszczęśliwiać, bo przy tej okazji siebie osłabicie. Czyli jak wy będziecie próbowali wszystkich uszczęśliwiać, to wasze szczęście się od was oddali, tak? Bo wy nie będziecie szczęśliwi, no bo będziecie wszystkich innych uszczęśliwiać, tak? Uwaga na pułapkę tej osoby lub tych osób, które właśnie tego będą oczekiwać, żebyście wy wszystkich uszczęśliwiali, a tutaj ma być odwrotna sytuacja. Wy macie odzyskać stabilizację wewnętrzną, tak? Zobaczyć, że będą pojawiać się nowe szanse, nowe możliwości dla was i podjąć decyzję taką, że wy stawiacie w przyszłym tygodniu siebie na pierwszym miejscu. Co nie oznacza, dzióbki, że nie macie komuś tam pomagać, to nie o to chodzi. Ale uwaga na pułapki, które będzie ta osoba nastawiać, czyli może ta osoba sztuczne problemy generować, żeby was zająć swoimi problemami, przy czym was osłabić, a wy macie uważać właśnie na to osłabienie. A ja wam życzę oczywiście cudownego tygodnia.